Diagnozuje stan Twoich włosów i dostosowuje temperaturę, chroniąc je przed zniszczeniem. Zachowuje 95% nawilżenia włosów i suszy szybciej aż o 30%. Suszarka Philips Sense IQ. Piękne i nawilżone włosy dzięki spersonalizowanej pielęgnacji. Nowość. Automatyczna lokówka Philips Sense IQ. Piękne loki w prosty sposób. Philips.
Magia, wyobraźnia, odwaga, drwal, ewolucja, wszechświat. Rozrywka.
Dixit. Obraz wart jest tysiąca słów.
Odkryj nową kolekcję Lego Dots. Uwolnij swoją kreatywność. Wyraź siebie.
Deszcz promocji w Rossmannie. Zapachy w najniższych cenach w roku. Tylko do poniedziałku. Znajdź idealne perfumy na świąteczny prezent lub dla siebie. Szukaj etykiet Black Friday i daj się skusić.
Długo jeszcze?
Długo mam na pana czekać?
Kochanie, długo tu będziemy stali?
Od 1 grudnia wcale. Z e-TOLL przejedziesz bez szlabanów. I bramki na odcinkach A2, Konin Stryków i A4, Wrocław Sośnica miniesz bez czekania.
A za przejazd zapłacisz z aplikacją etol.pl.
Albo kupujesz e-bilet autostradowy. I w drogę!
Bo komu w drogę, temu e-TOLL.
Zanim wyruszysz w trasę, dowiedz się, jak opłacić przejazd na etol.gov.pl.
To nasze wnuki mieszkają dość daleko, dlatego nie jesteśmy w stanie widywać się z nimi tak często. Marzy nam się laptop i spotkania. Chociażby te przez internet, ale to dodatkowy wydatek.
Paczuszka dla pana.
Dzięki rządowemu programowi Polski Ład w portfelach emerytów i rencistów zostanie więcej pieniędzy, a więcej pieniędzy to więcej możliwości.
Teraz i my jesteśmy nowocześni, a i widzimy ich codziennie.
Niższe podatki, więcej w portfelach.
Anna wymieniła piec i płaci mniej za ogrzewanie. Łukasz założył fotowoltaikę i nie wydaje tyle na prąd. Ty też skorzystaj na programach Czyste Powietrze i Mój Prąd realizowanych w ramach Polskiego Ładu. Razem stwórzmy lepszy klimat dla Polski.
Avengersi nie są już prywatną organizacją. Jeśli to podpiszemy, zrzekniemy się prawa do decyzji. Ktoś musi mieć nad nami kontrolę.
Najlepsi przyjaciele stają się wrogami. Film z wytwórni Marvel Studios. Kapitan Ameryka – Wojna Bohaterów. Dzisiaj o 20.
To będzie wyjątkowy ryjek. Spędzimy z wami 3 najbliższe niedziele.
Najpierw zobaczycie galę finałową konkursu o Złote Koryta. W dwie kolejne niedziele będziemy świętować 25 lat Ryjka. Koncert finałowy 25. Rybnickiej Jesieni Kabaretowej Ryjek. Jutro o 20 w Polsacie.
Fajnie jest dostawać prezenty. Ty też możesz komuś pomóc.
Oglądając mikołajkowy blok reklamowy. Im więcej będzie nas przed telewizorami, tym więcej pieniędzy trafi na leczenie i rehabilitację chorych dzieci.
Mikołajkowy blok reklamowy. 6 grudnia o 18:45 w Polsacie.
Black Friday w Media Expert. Na przykład fotel gamingowy Diablo Chair 6 One, idealny do gier, nauki i pracy zdalnej, regulacja oparcia i podłokietników, tapicerka odporna na przetarcia, certyfikat wytrzymałości, doskonałe dopasowanie do sylwetki dzięki aż trzem dostępnym rozmiarom, odciążenie kręgosłupa na całej długości. Teraz za jedyne 749 zł.
Dlaczego Vileda? Bo zabawa w krokodyla jest wspaniała. Mop Vileda Turbo. Mikrowłókna z łatwością usuwają brud, a obrotowy system doskonale odsącza. Nowość. Vileda Turbo 3 w 1. Jeszcze skuteczniejszy w usuwaniu trudnych zabrudzeń. Vileda Turbo 3 w 1. Vileda. W domu wszystko jest w porządku.
Jesteśmy Stance Crew. Rozgrzewamy maszyny, rozpędzamy się i skaczemy!
Jeździmy na tylnym kole!
I rozbijamy przeszkody!
Nowe zestawy Lego City Stunts. Dołącz do akcji na stronie lego.com/onecity. Zestawy sprzedawane oddzielnie.
1000 pomysłów na Twój świąteczny dom z Obi. Marzysz o magicznym wnętrzu na święta? Stworzysz je razem z nami, wybierając funkcjonalne oświetlenie szynowe, łańcuch świetlny i figurkę LED w kształcie renifera.
Zrobisz to z Obi.
Nowa Sensodyne odbudowa i ochrona o głębokim działaniu. Ma naprawdę niezwykłe działanie, ponieważ dociera bardzo głęboko i znosi nadwrażliwość zębiny. Działanie jest udowodnione naukowo. To bardzo poprawi jakość życia pacjentów. To moja rekomendacja.
Uwaga! W ostatnich dniach obserwujemy w całym kraju lawinowy wzrost dziwnych zachowań. Co się za tym wszystkim kryje? Obłędna gra. 20 sekund challenge.
No i mamy Black Weekend.
Jeszcze tylko dzisiaj w salonach Agata mega rabaty na dziesiątki mebli i dodatków.
Kiedy się rodzimy, myślimy, że możemy wszystko. Ale szybko mówią nam, że nie możemy latać.
Człowiek nie lata, nie uniesie go w powietrze.
Może właśnie dlatego tak bardzo tego pragniemy? Tak jest. Powiedz Polakom, że coś jest niemożliwe, a następnego dnia zobaczysz, jak to robią. Rozwiń skrzydła. Vivo. Oficjalny smartfon polskiej reprezentacji w skokach narciarskich.
Ten miś najlepsze dni ma już za sobą, ale to dowód na to, że jest kochany. Dlatego niech stary niedźwiedź mocno śpi.
Oto robot odkurzający Roomba J7 Plus, który wie, gdzie sprzątać, a gdzie nie. iRobot, a ty bądź sobą.
Superhit Ligi Hiszpańskiej Real Madryt kontra Sevilla. W tę niedzielę o 21:00 na żywo. Tylko w Eleven Sports 1. Pozycja 225 w Polsat Box.
Spotkania za mną. Już czas. Rodzinka w komplecie. Już czas. Czas na pyszne.pl.
Kubuś cukru nie dodaje, Kubuś jest bez. Kubuś jest bez dodatku cukru. Kubuś cukru nie dodaje, Kubuś jest bez. Kubuś jest bez.
Nie przegap fantastycznych ofert na Black Friday w Jysk. Rabat do 60% na wszystkie materace i top materace. Lub rabat do 55% na wszystkie artykuły świąteczne. Albo rabat do 70% na wszystkie kołdry i poduszki. Jeśli zmienisz zdanie, możesz zwrócić zakupy bez ograniczeń czasowych. Jysk.
Scandinavian Sleeping and Living.
Nadchodzący czas to idealna okazja, by nieco zwolnić tempo. Podaruj sobie i bliskim odrobinę relaksu w przytulnej domowej atmosferze z zaskakującymi produktami z drogerii Rossmann. Wydłużamy chwilę relaksu, pomnażamy radość.
Gotowe. Internet stacjonarny z telewizją i na święta, i po świętach.
A był u pana Mikołaj?
Trochę na to za wcześnie.
Na Mikołaja nigdy nie jest za wcześnie. Ani na prezent od Play.
Pierniczka.
Dziękuję.
Dokup w Play internet stacjonarny i telewizję z Viaplay w abonamencie, a soundbar JBL lub tablet Alcatel otrzymasz w prezencie, bo w Play płacisz mniej.
Play dla domu.
Sephora. Nowość krem Biotherm Blue Therapy Uplift. Udoskonalona formuła z czerwoną algą. Skóra bardziej napięta, ujędrniona. Tylko teraz w Sephora minus 25% na wszystkie produkty marki Biotherm.
Sephora, the unlimited power of beauty.
Na program zaprasza Vitapol, producent karm dla gryzoni, królików i ptaków.
Na program zaprasza sponsor. Producent syropu wykrztuśnego Hederasal na mokry kaszel.
Na program zaprasza sponsor Aquafor, producent dzbanków filtrujących z opatentowanym włóknem Aqualen.